Wtorek można nazwać dniem detoksu finansowego. Nagle możesz zdać sobie sprawę, że twoje finanse to nie mglista obietnica przyszłości. Albo świadomie nimi zarządzisz, albo znikną szybciej niż zdążysz się zorientować. Księżyc w Skorpionie nie lubi słabych ogniw. A finanse to właśnie ta część życia, która albo daje ci wolność, albo jest twoim największym więzieniem. Więc w ten wtorek możesz zadać sobie kluczowe pytania. Czy wiesz, na co dokładnie idą twoje pieniądze? Czy warto zainwestować w coś, co przyniesie ci faktyczne, realne korzyści? I czy wiesz, co ewentualnie mogłoby tym być? Jednak pamiętaj o tym, że Merkury jest w retrogradacji, więc to czas analizy, a nie pochopnych działań. Skorpion lubi moc, a finanse to narzędzie władzy. Więc może dziś warto zrobić krok, który da ci więcej kontroli nad tym, jak żyjesz i na co wydajesz pieniądze.